Chcemy przedstawić Państwu SOPJEE, system oceny propagacji i poprawy parametrów jakości energii elektrycznej. System ten służy do lokalizowania odbiorników zaburzających i oceny ich indywidualnych emisji, w tym źródeł harmonicznych i źródeł wahań napięcia. Dzięki zaawansowanym algorytmom i danych pomiarowych z innych lokalizacji, SOPJEE umożliwia prognozowanie parametrów jakości energii w wybranych punktach sieci. Pozwala to lepiej zrozumieć, jak poszczególne odbiorniki wpływają na jakość energii elektrycznej, a także umożliwia skuteczniejsze planowanie oraz modernizację infrastruktury. System pomaga ograniczyć koszty związane z tak zwaną złą energią oraz poprawia odporność sieci na zakłócenia. Korzyści z wdrożenia SOPJEE: lepszy dostęp do danych o pracy sieci, skuteczniejsze zarządzanie siecią dystrybucyjną, możliwość uwzględniania jakości energii w rozliczeniach, sprawniejsze rozpatrywanie reklamacji i wniosków o przyłączenia, wsparcie w planowaniu inwestycji i modernizacji, mniej awarii, a tym samym ograniczenie strat związanych z zakłóceniami. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z nami.